Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała, jest ze mną jak zawsze siemano Adriano. Nie ma An nie ma Antka.
No, tylko, tylko właśnie miałem powiedzieć, że tu brakuje nam osoby.
Brakuje Antka, bo Antek e, walczy z ogniem <laughs> z resztą ekipy na magazynie.
Walczy z ogniem na magazynie.
Szturm wysyłkowy e, był w tym tygodniu i po weekendzie, więc musimy ostro e, wziąć się za e, nadganianie z wysyłkami, tak żeby wszystko na czas wychodziło, dlatego Antka musieliśmy troszeczkę oddelegować na e, magazyn, żeby tam pomóc, jak to się mówi, przerzucić siły na e, prawą flankę, a lewa flanka sobie jakoś <laughs> poradzi, więc jakoś to będzie. E, zaraz sobie porozmawiamy o tym, co mamy w dzisiejszym odcinku dla Was w promocji, a dzisiaj mamy coś bardzo ciekawego. Tu jest z tyłu za mną, będą to pokrowce, tylko mi jest Adriano potrzebny. Chłopaki się rozgadali. To poczekaj.
No dobra, no już chodź, Boże.
Wychodzę, idę, idę do toalety. Tyle mnie napomagał. Chodź, będziesz trzymał Hollywood?
Chodź o tu.
Będziesz trzymał?
Będę trzymał.
E, I e, pamiętasz, jaka była umowa?
O.
Co, co, jak ty zakręciłeś pirueta? Bo my się z Adrianem zawsze tak umawiamy, bo dla YouTube'a jest bardzo dobrze, <laughs> żeby filmik trwał co najmniej osiem minut albo co najmniej dziesięć. Wtedy to tam te algorytmy jakoś, pcha, ja się dokładnie na tym nie znam, pchają to, pchają to do góry, że troszeczkę większa, e, większe grono wędkarzy e, dostaje info o filmach, więc e, zawsze Adrian mi daje jakieś znaki, o których ja zapominam.
Ale jest tak dobrze po prostu.
Umawiamy się przed filmem na znaki, Adrian zaczyna robić jaskółki, coś tam i ma mi dać znać, kiedy minie osiem minut albo kiedy minie dziesięć minut.
Minęło dwie minuty w razie co. Ja tu, o.
Ja jak już zacznę gadać, to <laughs> tak, pokazuję na zegarek. Ja nie mam w tym tygodniu zegarka, pasek mi się urwał, a nie mam kiedy jechać do tego, do, do zegarmistrza, że...
A przy spodniach nie masz? Co to byś sobie tak zglądał?
No mam, a to mi spodnie wtedy spadną.
Ale nie, to zegarek sobie opraw.
Ale przynajmniej zegarek będzie.
E?
A jakbym tak wziął tu zegarek i spodnie, patrz. O tak, nie?
O.
I tak bym chodził cały dzień.
Akurat, akurat par, parę kilo zrzucisz na siłowni, to będziesz miał pasek.
Ty tu patrz na szkiełko, bo tak nagrywasz sufit, a tu był pokaz.
No tu.
Ale już nie ma. Było i nie ma.
Tu o.
E, pamiętaj, żeby dać znak jakiś.
Był Paweł bez spodni.
Ja postaram się tym razem tego... Kukułka. E, słuchajcie, mamy dla was coś dla e, maczowców, fiderowców, karpiarzy. Adrian.
Spinningista też się w to ubierze.
Spinningista też. E, coś do transportowania wędek takiego troszeczkę pro, tak bym powiedział. Słuchajcie, mieliśmy te pokrowce na targach.
Dlatego tu jest na, napis pro.
No i wszystko jasne, ma.
O, tu jest pro. Be, bez tego, nie, tylko pro.
A tu zamiast match powinno być napisane masz. Masz pro teraz, teraz masz pro.
Masz pro. Teraz jesteś pro.
E, mieliśmy na targach e, tych pokrowców kilkadziesiąt sztuk i one po prostu tak Zniknęły. W życiu nie widziałem, żeby wędkarze tak się rzucili na pokrowce. Przyszli, powybierali sobie, minuta osiem. Ja biorę ten, ja biorę tamten i zostaliśmy bez pokrowców.
No to jeszcze awantury, kto da więcej, bo on ostatni.
Natomiast jakieś tak, licytacje były, że kto, że kto bierze ostatki, ten jest piękny i gładki i dopłaca tam trzydzieści procent.
A to z namiotami tak mieliśmy.
Ale jak dla kogoś nie starczyło na targach, to mamy je teraz dostępne i mamy też zrobioną na nie jakąś tam fajną cenę. Zaraz sobie o cenach porozmawiamy. Natomiast co do samych pokrowców Match Pro, materiał jest taki, no nie jest to materiał, tylko taki ala skóra, ale to też nie jest skóra. Powiedzmy sobie skóra ekologiczna.
Gumolit.
<laughs> Gumoleo.
<laughs> Gumole łomolowe.
<laughs> Skóra ekologiczna i ekonomiczna.
A to nie poczekaj. A to jest chyba skóra z węża strażackiego.
Ale dotknij. Być może, nie wiem co na to strażacy, ale już po pierwszym takim do, dotyku wrażenie jest takie, że na pewno łatwo to będzie odczyścić. Bo jak na przykład macie ma- pokrowce materiałowe i gdzieś tutaj błoto wam wlizie, no to potem trzeba tam się sporo tego dżina nawywoływać, żeby <laughs> ten brud wyszedł. Natomiast tutaj dużo łatwiej będzie na takim materiale utrzymać czystość. E, też taki ala e, skórzany, kurde, mocny, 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 e, mocny pas na ramię.
Dobrze, że nie zamszowy.
Nie ma,
I tak właśnie spinningista przemienia się w federowca.
nie ma opcji Federowca Pro.
No.
Nie to byle jakiego sypacza zanęty.
Masz pro?
E, masz Pro. Bardzo fajne i patrz, nawet pomyśleli, że z tej strony, gdzie masz bark, ta skóra jest chropowata, dzięki czemu nie zjeżdża ci to z barku. Bo czasami jest takie wkurzające, zwłaszcza jak jakiś, jakiś ktoś barczysty i tu ma kaptury rozbudowane takie, że nie ma szyi, to mu zjeżdżają tutaj e, zawsze te paski.
Tu. Ta płetwy.
Natomiast tutaj pomyśleli nawet o takiej, takim prostym rozwiązaniu, m, które jest bardzo praktyczne i ułatwia życie. Oczywiście e, mocne mocowanie tutaj, jakbyśmy chcieli sobie pod rękę wziąć.
Ale myrdasz, to gdzie ja kamery nie ustawię, to tam nie mogę.
Dwa pokrowce i spacer farmera zrobić z nimi. I jest e, no, no, piankowa, e, piankowa tutaj, piankowe trzymadło, bardzo wygodne.
Neodymowy.
E, idąc dalej, trzy komory, suwaki bardzo mocne, to już widać na pierwszy rzut oka, tu wystarczy,
Ale słychać nie ma lipy.
to wszystko słychać, to wiecie, to tak jak się, jak się, e, co się bada poprzez puknięcie. Kiedyś nad morzem widziałem e, e, pana G, czekaj, geolog, zajmuje się ka- kamieniami, ziemią, takimi badaniami.
Geodetę? No ziemia, to...
Tak, chodził z młotkiem i w kamienie pukał. I niektóre kamienie wyrzucał, a niektóre zabierał i nasłuchiwał coś tam, nie, nie chciałem go tam jakoś...
Pewnie mu ten kamień odpowiedział, czego pukasz baranie, więc...
Także e, a on pukał kamienie, a my słuchamy
To...
Dobrze brzmi tutaj.
Będzie git.
Patrz, nawet takie zakończenia fajne. I są odkształcone, że wygodnie się to łapie w dwa paluszki i myk. W środku co mamy, co jest najważniejsze? Mocowania do wędek. Żeby nam się tutaj nie kiełbasiły. Jeszcze widzę, że w środkowej
A, czyli zobacz. Tu mamy teoretycznie, wiesz, tu, posz, tu dwie, jedna sztuka, sztuka, czyli mamy trzy, cztery.
dwa, trzy.
Eee.
Wiecie, ile zawsze wędek wchodzi w taki pokrowiec?
Wszystkie.
Wszystkie. Ile, ile fabryka dała? Dobijamy, dopychamy tam.
Tam suwaki, tam suwaki już robią.
Tak, tak. Jak suwak nie, nie domaga, to sznurkiem okręcamy, wszystko wejdzie.
Izolka, luks.
To tak śmiechem, żartem. Pamiętajcie o tym, że przynęty wędkarskie, na przykład spinningowe, ale również wędki lubią w pokrowcach luz. Nigdy nie napychamy na ścisk, dopinamy, domykamy, ściągamy. Tak samo tutaj na długości też te wędki lubią luz. Bardzo łatwo jest uszkodzić, później gdzieś to położycie nawet i pod ciężarem, jakimś tam kątem wygięcia coś potrafi się uszkodzić. Później macie rybę życia i nagle albo przy zarzucie strzela zestaw i płacz, lament, zgrzytanie zębami i tak dalej.
Jest trzask. Zgrzytanie zębami.
Więc pamiętajcie, że lubią wędki luz, nigdy nie upychamy na siłę. Nie wiem, po co tutaj są po długości rzepy. I rzepy są tylko damskie. To to się od, odrzepowuje? No nie odrzepowuje się to.
Nie wiem, ale jak wiecie, napiszcie.
No to jest pytanie. Jest pytanie do naszych wędkarzy, żeby dali znać.
A jak, jak nie wiedzą, niech piszą szturm do tego, Match Pro.
Eee, tak jest. Szturm do Match Pro. Po co rzepy w środku? Eee,
Pewnie to ma jakieś super zastosowania, a my jak zwykle nie wiemy.
znowu wyjdziemy na niedouczonych, niedoedukowanych, bojących się wiedzy. Słuchajcie, zapinamy to. Też należy pamiętać o tym, że jest od spodu plastikowe denko, mocne. E, można to sobie gdzieś fajnie oprzeć. E, co najważniejsze, denko ma dziurki. Bo czasami się zdarza, tak? Uciekacie przed deszczem, zwijacie się, mokry sprzęt wkładacie do tego pokrowca i to sobie wszystko tam będzie ściekało. <laughs> Albo może, albo jak jest, to jak jest dużo wody, to można trawę podlać, tak.
O, o, ogólnie to gniło zazwyczaj.
Taka konewka się z tego robi.
<laughs> Ale polecamy otworzyć pokrowiec zawsze, bo tam się cuda mogą wtedy wydarzyć.
E, dobra. No, zakisi się tam coś i no, jest nieprzyjemnie.
Właśnie ja muszę otworzyć swój po sezonie <laughs> zimowym. Zobaczę, czy jeszcze wędki mam.
Jeszcze nie. <laughs> No tam takie grzyby, paprocie rosną. E, dałeś znak. A, wiedziałem!
Właśnie miałem powiedzieć. Dzień dobry, daję znak.
<laughs>
<laughs>
Adrian tak do mnie to.
To, to, to noga, o.
<laughs> Mówię, okej, kurde. Po raz pierwszy, odkąd pracujemy razem, zauważyłem znak.
Nagrywamy.
A teraz przechodzimy do przyjemności. Ten pokrowiec długości sto pięćdziesiąt centymetrów, trzykomorowy, trzysta pięćdziesiąt pięć złotych była to najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką. W tym momencie jest do wzięcia za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale wiesz, Paweł, że to był próbny znak, zobaczyć, czy działa, bo to dopiero sześć minut minęło.
A dopiero sześć minut. Okej, patrz, tu już nie będziemy się rozwodzili nad tym, bo jest bliźniacza konstrukcja, e, tylko że dłuższy jest, sto sześćdziesiąt pięć centymetrów ma.
Tylko że większy.
Poczekaj.
Może tak być.
Coś mi tu nie pasuje. Dlaczego e, dłuższy jest tańszy od krótszego?
Eee, bo może jest łatwiejszy w produkcji.
No i tak. No i tak los chciał, słuchajcie. Ten e, dłuższy trzysta siedemdziesiąt złotych była to najniższa cena za trzydzieści dni przed obniżką, a w tym momencie dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Chyba że się pomyliłem.
Właśnie miałem powiedzieć, chyba że zrobię jeszcze lusterko takie.
To, e, to wkleję Wam oczywiście te pokrowce w pierwszym komentarzu pod filmem, żebyście łatwiej mieli je znaleźć. No i tutaj teraz mamy pokrowiec nad pokrowcami. To jest taki giant wśród pokrowców.
No.
A to na później, to tak miało być, <laughs> że się urwało. Patrz, tu nawet tu masz mocowanie. Że, że, ale no nie wiem.
A, no a wiesz po co? Jak tam napakujesz wędek dosyć ze trzy wiadra i w ogóle, to tam jest temat taki, że wiesz, do samochodu wrzucasz i za to tylko robisz.
No. A. No każdy uchwyt ma jakieś przeznaczenie.
Albo możesz sobie na tym, wiesz, powiesić.
Dawaj tu pacjenta na stół bierzemy. Operacyjny. sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Ja myślę, że jak tu była jedna komora, to spokojnie nie, jednego nieboszczyka można by było tu zmienić.
Pół sklepu kij.
Tylko chyba do góry nogami, jakbyśmy go włożyli, to by bardziej wszedł.
Ale zawsze może tam, wiesz, tu kawałek ręki, tu to, bo to jeszcze...
No nie, no tu głowa, barki i tu, <laughs> i tu nogi, nie?
Bo trzeba pamiętać, że tu jeszcze można było, o, rękę wsadzić, o.
E, no tak, żartujemy sobie, ale kurczę jest...
Serio? Ja już się, wiesz, ja już się ucieszyłem.
To później ktoś tak przyjdzie do sklepu i tak z miarką, tak będzie mierzył, a co pan tak? A, mierzy, czy mi kobieta się zmieści. Nie polecamy. Trzeba być dobrym dla ludzi i dla wszystkich w ogóle. Dobra, mamy trzy komory. Zobaczymy, czy tu w środku się coś zmieniło, bo z zewnątrz się zmieniło dużo.
Pytanie, czy są też rzepy.
I czy są rzepy? O, nie ma, ale to jest, są guziki.
A mi się wydaje, że wiesz, jaki to jest temat?
A to są guziki, to jest mocowanie do tych pasków.
A.
To są nity, tak znitowane to jest. No dobra, nie ma rzepa. Nie ma rzepa, ale są trzy e, komory. E, kieszenie boczne, tutaj e, taka
Fajny temat na szczytówki.
albo na podpórki.
Albo.
Albo, albo. A oprócz tego mamy tutaj jedną bardzo długą kieszeń boczną, taką dość szeroką. I jeszcze tu mamy. Patrz, jeszcze z tej strony mamy jedną.
A to nie ta sama, tylko ją przekręcasz dwa razy.
Nie, nie, nie ta sama.
<laughs> Na sztycce właśnie.
Ale też bliźniacza właśnie na sztyce, na coś takiego. Czyli mamy jeden, dwa, trzy zewnętrzne kieszenie dodatkowo. Eee, mocna konstrukcja. Dobra, teraz wam powiem, No, podoba się dla mnie.
Ocenię.
sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów.
trzy sześćdziesiąt na pół.
Niektóre spinningi jednoskładowe by tu weszły. On nie jest na promocji. sześćset dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Natomiast jeżeli wpiszecie hasło YouTube, będziecie mieli dziesięć procent taniej. Czyli już tam poniżej sześciuset, takie pięćset plus powiedzmy. Trzeba pamiętać o tym, że takich pokrowców nie kupuje się co trzy miesiące, co dwa. To jest zakup na kilka sezonów, w zależności od tego, jak dbacie o sprzęt, więc czasami warto troszeczkę więcej zainwestować i cieszyć, cieszyć się czymś Masz Pro dłużej.
Ładnym. Masz pro.
Dobra, na dzisiaj to tyle. Tylko o pokrowcach taka wrzutka, bo przyszła dostawa, mamy ich sporo, a wiemy, że na targach nie starczyło ich dla wszystkich. W pierwszym komentarzu pod filmem podlinkuję Wam te pokrowce, żebyście sobie mogli e, zobaczyć, przeczytać, doczytać parametry techniczne. Stacjonarnie też są dostępne. Dlatego subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Cześć. <laughs>